I mam pomysł, zrobić film, taki pięćdziesięciogodzinny na przykład. Albo jednogodzinny i tam będzie po prostu jakaś losowa muzyczka. Będzie jak Zuza sobie śpi. Już nagrywam Zuzę jak śpi przez jakieś dwadzieścia sześć sekund, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
Czy ty nagrywasz odcinki?
Ona się prawie nie rusza, ale prawie. <laughs> No, bez kitu. Rusza uszami. I mam pomysł, zrobić film, taki pięćdziesięciogodzinny na przykład. Albo jednogodzinny i tam będzie po prostu jakaś losowa muzyczka. Będzie jak Zuza sobie śpi. Już nagrywam Zuzę jak śpi przez jakieś dwadzieścia sześć sekund, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
Czy ty nagrywasz odcinki?
Ona się prawie nie rusza, ale prawie. <laughs> No, bez kitu. Rusza uszami. I mam pomysł, zrobić film, taki pięćdziesięciogodzinny na przykład. Albo jednogodzinny i tam będzie po prostu jakaś losowa muzyczka. Będzie jak Zuza sobie śpi. Już nagrywam Zuzę jak śpi przez jakieś dwadzieścia sześć sekund, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
Czy ty nagrywasz odcinki?
Ona się prawie nie rusza, ale prawie. <laughs> No, bez kitu. Rusza uszami. I mam pomysł, zrobić film, taki pięćdziesięciogodzinny na przykład. Albo jednogodzinny i tam będzie po prostu jakaś losowa muzyczka. Będzie jak Zuza sobie śpi. Już nagrywam Zuzę jak śpi przez jakieś dwadzieścia sześć sekund, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
Czy ty nagrywasz odcinki?
Ona się prawie nie rusza, ale prawie. <laughs> No, bez kitu. Rusza uszami. I mam pomysł, zrobić film, taki pięćdziesięciogodzinny na przykład. Albo jednogodzinny i tam będzie po prostu jakaś losowa muzyczka. Będzie jak Zuza sobie śpi.
Już nagrywam Zuza śpi przez jakieś dwadzieścia sześć sekund, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
Czy ty nagrywasz odcinki?
Ona się prawie nie rusza, ale prawie. <laughs> No, bez kitu. Rusza uszami. I mam pomysł, zrobię film, taki pięćdziesięciogodzinny na przykład. Albo jednogodzinny i tam będzie po prostu jakaś losowa muzyczka. Będzie jak Zuza sobie śpi. Już nagrywam Zuza śpi przez jakieś dwadzieścia sześć sekund, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
Czy ty nagrywasz odcinki?
Ona się prawie nie rusza, ale prawie. <laughs> No, bez kitu. Rusza uszami. I mam pomysł, zrobię film, taki pięćdziesięciogodzinny na przykład. Albo jednogodzinny i tam będzie po prostu jakaś losowa muzyczka. Będzie jak Zuza sobie śpi. Już nagrywam Zuza śpi przez jakieś dwadzieścia sześć sekund, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
Czy ty nagrywasz odcinki?
Ona się prawie nie rusza, ale prawie. <laughs> No, bez kitu. Rusza uszami. I mam pomysł, zrobię film, taki pięćdziesięciogodzinny na przykład. Albo jednogodzinny i tam będzie po prostu jakaś losowa muzyczka. Będzie jak Zuza sobie śpi. Już nagrywam Zuza śpi przez jakieś dwadzieścia sześć sekund, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
Czy ty nagrywasz odcinki?
Ona się prawie nie rusza, ale prawie. <laughs> No, bez kitu. Rusza uszami. I mam pomysł, zrobię film, taki pięćdziesięciogodzinny na przykład. Albo jednogodzinny i tam będzie po prostu jakaś losowa muzyczka. Będzie jak Zuza sobie śpi. Już nagrywam Zuza śpi przez jakieś dwadzieścia sześć sekund, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
Czy ty nagrywasz odcinki?
Ona się prawie nie rusza. Ale prawie. <laughs> No, bez kitu. Rusza uszami. I mam pomysł, zrobić film, taki pięćdziesięciogodzinny na przykład. Albo jednogodzinny i tam będzie po prostu jakaś losowa muzyczka. Będzie jak Zuza sobie śpi. Już nagrywam Zuzę jak śpi przez jakieś dwadzieścia sześć sekund, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
Co ty nagrywasz odcinki?
Ona się prawie nie rusza. Ale prawie. <laughs> No, bez kitu. Rusza uszami. I mam pomysł, zrobić film, taki pięćdziesięciogodzinny na przykład. Albo jednogodzinny i tam będzie po prostu jakaś losowa muzyczka. Będzie jak Zuza sobie śpi. Już nagrywam Zuzę jak śpi przez jakieś dwadzieścia sześć sekund, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
Co ty nagrywasz odcinki?
Ona się prawie nie rusza. Ale prawie. <laughs> No, bez kitu. Rusza uszami. I mam pomysł, zrobić film, taki pięćdziesięciogodzinny na przykład. Albo jednogodzinny i tam będzie po prostu jakaś losowa muzyczka. Będzie jak Zuza sobie śpi. Już nagrywam Zuzę jak śpi przez jakieś dwadzieścia sześć sekund, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
Co ty nagrywasz odcinki?
Ona się prawie nie rusza. Ale prawie. <laughs> No, bez kitu. Rusza uszami. I mam pomysł, zrobić film, taki pięćdziesięciogodzinny na przykład. Albo jednogodzinny i tam będzie po prostu jakaś losowa muzyczka. Będzie jak Zuza sobie śpi. Już nagrywam Zuzę jak śpi przez jakieś dwadzieścia sześć sekund, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
Co ty nagrywasz odcinki?
Ona się prawie nie rusza. Ale prawie. <laughs> No, bez kitu. Rusza uszami.
I mam pomysł, zrobić film, taki pięćdziesięciogodzinny na przykład. Albo jednogodzinny i tam będzie po prostu jakaś losowa muzyczka. Będzie jak Zuza sobie śpi. Już zagrała Zuza jak śpi przez jakieś dwadzieścia sześć sekund, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
Co nagrywasz odcinki?
Ona się prawie nie rusza, ale prawie. <laughs> No, bez kitu. Rusza uszy. I mam pomysł, zrobić film, taki pięćdziesięciogodzinny na przykład. Albo jednogodzinny.